Cicho i czekam na pana pytania.
Ma pan niewyłączony telewizor.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Teraz i zawsze.
Bardzo pozdrawiam ojca i pana doktora Kuźmiuka. Panie doktorze, bardzo ładny pan wykład zrobił, ale chyba pan też, cała Polska wie, że Tusk realizuje politykę Bismarcka i pana Schrödera, lewicy niemieckiej i ruskich.
Myślę, że to są takie trochę ideologiczne podejścia, tak?
No właśnie, my chcieliśmy...
Raczej skupmy się na tych faktach,
No więc właśnie, proszę ojca, ja traktuję tę rozmowę z ojcem, możliwość mówienia o tym tak troszeczkę edukacyjnie. Chciałbym, żeby do maksymalnie dużej liczby osób dotarły takie prawdziwe informacje i tak, i żeby uruchomić prawdziwe myślenie o tym, co nas w przyszłości czeka, jeżeli nie podejmiemy określonych decyzji.
bo to dotyka każdego, prawda?
Bo rzeczywiście pan premier teraz wychodząc mówi, wydłużamy wiek emerytalny, bo zaczyna nam brakować pieniędzy. A my nadaliśmy tytuł tej audycji wydłużenie wieku emerytalnego rezultatem 4 lat rządów Donalda Tuska.
Nie 100 dni.
Nie 100 dni, 4 lat. To jest konsekwencja. To jest konsekwencja tego opowiadania o Zielonej Wyspie, to jest konsekwencja tego ładnego wyglądania w telewizji, tak? Tych ładnie dobranych garniturów, koszul, tych konferencji prasowych z Angelą Merkel i Sarkozym. Za to musimy zapłacić, bo w gospodarce, w państwie nie ma czegoś, czy w ekonomii nie ma czegoś takiego jak darmowy obiad. Jeżeli ma...
A liberałowie tym bardziej powinni o tym wiedzieć.
Liberałowie o tym powinni wiedzieć. Jeżeli byle jak się rządzi, jeżeli nie pilnuje się interesów naszego kraju, jeżeli oddaje się elementarne interesy za nic, tak, to niestety przychodzą rachunki. I jednym z tych rachunków jest konieczność wydłużenia wieku emerytalnego, przynajmniej zdaniem premiera. To jest konsekwencja. Pożyczyliśmy, premier Tusk otrzymywał państwo z długiem 500 miliardów. To był wysoki dług, ale za rządów Prawa i Sprawiedliwości on przyrósł zaledwie o kilkadziesiąt miliardów. W ciągu 4 lat przyrósł o 300 miliardów złotych. Coraz częściej zaczynamy pytać, na co te pieniądze poszły. Bo przecież to były pieniądze dodatkowe do tego, co wydawaliśmy z budżetu państwa. Koszty obsługi tego długu 800 miliardowego to jest 43 miliardy złotych w tym roku.
Namalowanie trawy na Zielonej Wyspie.
Proszę ojca, pewnie w radiu po 21 będzie szansa, żeby dłużej o ten temat porozmawiać, ale przecież mamy wielkie pieniądze europejskie i dobrze, budujemy drogi, stadiony, ale jak przyjrzymy się temu, to zaczynają się już w tej chwili problemy. No jak to jest, że Stadion Narodowy kosztuje 2 miliardy złotych? Więcej niż stadion na Wembley, gdzie tam koszty robocizny, koszty wszystkiego są znacznie wyższe. Tak? Tam budują po porównywalnych cenach niż w Polsce.
Chyba tych absurdów jest znacznie więcej. Również to jest oczywiście osobny temat, tak? Ale chociażby drogi, prawda? Autostrady. Buduje się za wielkie pieniądze autostradę, która zazwyczaj jest zresztą w remoncie. Opłaty są takie, że ludzie wybierają drogi poza autostradami, niepłatne, rozjeżdżając te drogi gminą, drogi.
I często ginąc na tych fatalnych drogach. Rzeczywiście z wielkim wysiłkiem, bo te ostatnie parę lat, no właśnie ze względu na ten dostęp do środków europejskich, budujemy tych dróg i szybkiego ruchu autostrad troszeczkę więcej, ale jednocześnie wprowadzamy takie zasady korzystania z nich, że wygląda to na kompletny absurd. Rzeczywiście, no mamy coraz więcej tych połączeń i okazuje się, że jak przejeżdżamy nimi, to jest na nich pusto. Choć na drogach obok mamy do czynienia z walką o życie. No ja właśnie do studia tutaj w Toruniu jechałem taką drogą, to jest droga numer 50. Poruszają się nią ciężarówki ze wschodu na zachód. Ona została poprawiona, rzeczywiście jest niezłej jakości, ale jednojezdniowa i tam odbywa się regularna walka o życie, bo jeżeli jedzie się samochodem osobowym, a jedzie 5 ciężarówek przed i kilka za i one zaczynają się wyprzedzać, to walczymy o życie, a jednocześnie drogi szybkiego ruchu są rzeczywiście coraz częściej obciążone takimi opłatami, że rzadko kogo w Polsce stać, żeby taką drogą się poruszać. Więc ja tu nie widzę żadnej rozsądnej polityki. Protestują samorządy, bo one także sporo inwestują w drogi wojewódzkie, powiatowe. Ciężarówki przenoszą się z tych...
No trudno się tym protestom dziwić.
Tak, przenoszą się właśnie z tych dróg na te drogi, które nie są dostosowane do takiego ciężkiego ruchu i je po prostu rozjeżdżają w jeden rok.
A z drugiej strony trudno dziwić się ludziom czy przewoźnikom, którzy też...
Że poszukują obniżki kosztów, no bo weszło e-myto, tak, ceny paliwa idą do góry, jeszcze dodatkowe opłaty, no a przecież oni nie podyktują cen na swoje usługi jakichś niebotycznie wyższych niż do tej pory. Także rzeczywiście tych absurdów jest co niemiara. Ale rzeczywiście mam nadzieję, że później podyskutujemy na temat sensowności wydawania pieniędzy, tych także pochodzących z budżetu Unii Europejskiej, bo my powinniśmy finansować projekty choćby drogowe w dużym zakresie, bo rzeczywiście sieć drogowa jest takim krwiobiegiem gospodarki. Jeżeli Polska będzie miała dobrej jakości drogi, to jest szansa, że te różne podmioty gospodarcze, one bardzo często poszukują takiej lokalizacji, prawda, gdzie jest dogodny dojazd. Szybko można dojechać, szybko można wyjechać, centra logistyczne i tak dalej. One mogą być tutaj lokowane, bo szczęśliwie Bozia położyła nas na skrzyżowaniu szlaków ze wschodu na zachód i z północy na południe. Z tego można wyciągać korzyści, pod warunkiem rzeczywiście, że będzie się miało rozbudowane dobrze drogi. I inwestycje w drogi w przyszłości powiększają bazę podatkową, ale już inwestycje w wielkie stadiony nie za bardzo. Żeby Stadion Narodowy Żeby sfinansować koszty jego rocznego utrzymania, tam się musi odbyć około 40 imprez tej skali, co mecz piłkarski z 50 tysiącami kibiców. Moim zdaniem nie ma szans, żeby w przeciągu stosunkowo krótkiego okresu, bo zimę trzeba wykluczyć z tego rodzaju, tak, organizowania imprez, żeby tam była szansa na odbycie takiej ilości imprez. Więc już dzisiaj wiemy, że zbudowaliśmy wprawdzie obiekt ładny. Pan premier może z nim się pochwalić, nawet powiedzieć, że tapety z wizerunkiem tego stadionu wysyłają sobie w tej chwili ludzie na komórki, tak, prawda, wielki sukces. Tylko ciekawe, co powie za pół roku, jak się okaże, że do jego rocznego utrzymania trzeba dołożyć każdego roku kilkadziesiąt milionów złotych. My jako kraj na dorobku takich inwestycji powinniśmy się wystrzegać.
Tu się złożymy.
Albo przynajmniej mierzyć siły na zamiary, czyli budować takie obiekty, które będziemy w stanie, które będą po oddaniu do użytku, będą w stanie się same utrzymać. Niestety tak nie robimy. Także proszę ojca, może się okazać, także po tej kadencji korzystania ze środków europejskich, że sfinansowaliśmy z nich wiele przedsięwzięć, które nie tylko nam nie dają dochodu, ale tworzą koszty, które będzie trudno nam sfinansować. No proszę sobie wyobrazić, taka Portugalia przeprowadziła jakiś czas temu Mistrzostwa Europy, wybudowała chyba 10 stadionów i połowę z nich rozebrała, bo nie była w stanie ich sfinansować. Później.
Panie pośle, ale my czekamy na 300 miliardów, chyba tyle nam obiecano w kampanii wyborczej z Unii Europejskiej. Obiecał Jerzy Buzek, obiecał komisarz Lewandowski, Radosław Sikorski, Donald Tusk, więc przynajmniej jak tę reklamówkę zachowamy, to będziemy wiedzieli, kogo o te pieniądze pytać ci panowie obiecali.
Proszę ojca, już teraz zadawane są te pytania i pan komisarz Lewandowski na takim spotkaniu z młodzieżą z liceum, które kiedyś kończył, przyznał się, że uczestniczył w jakiejś szopce wyborczej. Proszę ojca, gdyby to był naprawdę demokratyczny kraj z dostępem, pełnym dostępem informacji dla wszystkich ludzi, to taka wypowiedź eliminowałaby polityka z polityki na zawsze.
No problem w tym, że właśnie z dostępem do szerokiej opinii, chociażby przez multiplex cyfrowy jest problem i Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji tworzy problem, bo nie chce telewizji Trwam na ten multiplex.
I nie chcę rzetelnej informacji, która by docierała do możliwie szerokiej rzeszy Polaków.
Koło nam się zamyka, widzimy, jak te nitki do kłębka z różnych stron się schodzą, no ale na tym polega polityka, żeby te wszystkie nitki widzieć, uwzględniać i umieć z sobą mądrze połączyć.
Żeby rozumieć te mechanizmy i mam nadzieję, że ta audycja właśnie temu pogłębieniu rozumienia służy.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, panie pośle. Pan poseł doktor nauk ekonomicznych Zbigniew Kuźmiuk był naszym gościem. Zapraszam państwa także na 21:40 w Radiu Maryja. Z naszym gościem spotkamy się ponownie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica.
Dziękuję, szczęść Boże.
Drodzy widzowie, w każdą środę marca zapraszamy na specjalne wydanie porad medycznych.
Są w tej chwili prace pokazujące, że rzeczywiście hamowanie tej reakcji zapalnej jest również bardzo korzystne i ono może wydłużać okres spokojnego funkcjonowania.
W najbliższą środę o godzinie 16:10 będziemy mówić o chorobie hemoroidalnej.